Cześć, z tej strony Gofera. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, co się zmieniło w nowej aktualizacji na Box P V P na MagicTale. No bo ogólnie, propos trybów, powiem wam kilka innych fajnych rzeczy. No i właśnie, bo tytuł tego będą update i no jakieś inne informacje, coś takiego. No bo już trochę sobie myślałem nad tytułem, ponieważ w tym filmie nie pokażę wam tylko update'u. Plus, znaczy plus, no po prostu wraca, wracamy do filmu, można powiedzieć. Mamy tutaj itemki, po co? Po to, by łączyć skille, tak, mamy łączenie dwóch skilli na razie. Czyli wytrzymałości i siły, tam na odwrót, i coinów i itemów może być też na odwrót. To daje albo mm, item, albo mm, coiny. To daje i siłę, i wytrzymałość. Także było, wiecie, lepiej, no to, to musiałem dać losowość, ponieważ nie mogę dawać tego i tego, bo musiałaby być ciągle ta sama suma. Więc zrobiłem ostatecznie tak. Myślę, że tak lepiej. Właśnie. Jest wymiana wszystkich itemów, czy, znaczy wszystkich itemów. Muszelki i rybek, z powodu, że z powodu eventowej strefy, mm, która była na, na evencie, no strefa A F była. No i później na tym się farmiło fortuny, dlatego dałem nie aż takie duże ceny, ponieważ ja naprawdę też miałem giga, giga dużo tego wszystkiego. Więc tak, patrzymy sobie też na mojego E C K, no i mamy po pierwsze walutę nową. Waluta nowa, czyli coin cztery, no sześćdziesiąt cztery razy droższy niż to, niż to. No i w przyszłości też będą oczywiście nowe. Ym, klucz do skilli został trzy razy zmniejszona jego cena ogólnie. Nowy skill skoku związany z tamtymi nowymi strefami, ponieważ, ponieważ tak, siedzieliście cały czas albo na eventowej, albo bezpiecznej i P V P. Eventowej nie ma, no to wiecie, zostały, można powiedzieć, takie dwie, gdzie jesteśmy aktywni, bo nie liczymy tutaj A F K. No i piszę, tu jest strefa bez elytr. No i ja tu mogę mieć elytrę, ale ja nie będę jej nosił, bo ja na tym koncie nie będę grał. Eee, tu automatycznie zdejmuję elytrę, ponieważ to jest zwykła strefa bez elytry, ale tam jest coś lepszego. Tu jest strefa wodna z powodu, związa-, z powodu dodania tych itemków pewnych, czyli hełmów i butów. Yy, lecimy, patrzcie, teraz tak szybko i tak dalej, o to chodzi. Chciałem, żeby te itemy miały swój sens, ale jak coś, to widzę, że mi zduplikowało, dlatego odkładam te i od razu przy was usuwam te. Mam, miałem już dwie wersje. Tu mamy jeden z trzech nowych generatorów. To jest, no to jest najsłabszy, to jest drugi, już lepszy, a to jest jeszcze trzeci na tej lepszej, o wiele ładniejszej strefie według mnie. No i tu mamy takie wpływanie do tego generatora. No skill skoku ma polegać na tym, że będziemy go używali w sytuacji, kiedy chcemy skoczyć na wyższy poziom.
Żeby było łatwiej, żeby szybciej i tak dalej. Na tym to po prostu ma polegać. Jak coś, te itemy do wywalenia są, bo niepotrzebne mi, bo i takich nie będę używał. Tu jest strefa A W dwa kropka zero przeniesiona, ponieważ tam, no, za łatwo było zdobywać. Dlatego chciałem dodać trochę utrudnienia, ale żeby ona była. Ponieważ jeśli będzie graczy trochę, no to tutaj macie najbardziej prawdopodobnie przechlapane. Trzeci najlepszy generator, z którego jest szansa na wydropienie odłamka tytanu. A czemu akurat tego itemka? Ponieważ jesteśmy na tytanowej strefie. Strefa ta pokazuje, znaczy pokazuje, yy, ma pewne właśnie zmiany. Nie możecie nosić elytry. Oczywiście w niektórych miejsc z powodu różnych regionów nie możecie stawiać bloków i tak dalej, no bo tu no, trochę trzeba było się bawić w regiony. Też mamy też skakiwanie tutaj gorzej widoczne, co prawda, ale jest. Różne takie do góry, do góry idziemy. No i mamy tu wysepkę ze skrzynią tytanową. Wow, niesamowite. Mamy tu nową księgę. To jest też naprawdę fajne. No a losowanie odłamków, tu odłamki tytanu, tytan, em, łopata dwa, żeby kopać to, tutaj, tu. No i mamy księgę tytanową i odłamek ulepszenia dwa. Właśnie. Mm. Nie powiedziałem, o co chodzi z tytanową chyba strefą. Czemu akurat taka nazwa? O, jak chcecie wejść, to możecie wejść na ten item shop, bo jest nowa jedna nowość. Em, musicie nosić tylko tytanowe sety, czyli netherite'owe. Jakby, jakbym założył diamentowy i nie miałbym opa, to by właśnie mi go zdjęło. No ale mam opa, więc no nie, ale w sumie mogę na chwilę odebrać. No i patrzcie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Jak duplikuję mi, bo mam G M A. Więc jednocześnie poziom walki może być tu lepszy, no bo lepsze itemy i tak dalej, tylko tytanowe. Propos tytanowych itemów, tytanowa księga jest. No i o co z nią chodzi? Pójdziemy sobie tutaj. Mamy tytanową łopatę. No to sobie ogarnę, znaczy łopatę ogólnie. Mamy ją za coina cztery, więc to jest najdroższy item dosłownie. No i mamy tytanową łopatę. No tytanowa księga jest potrzebna, ją da się zdobyć tylko w tej, tej, tutaj, tutaj, tylko tu. Tak, naprawdę giga drogie. No i mamy tytanową łopatę dwa i łopatę dwa, no bo tylko ją da się wydropić tutaj. Widzicie tytanowy miecz, co nie? Ponieważ mieczyk szesnastka da się zrobić na tytanowy. Zawsze będzie to najlepszy miecz. No i tak, to będzie naprawdę ciekawe. No bo kojarzycie zmianki? No ja nie zrobiłem do końca zmianek, ponieważ niby na stylu tego, ale naprawdę, ja nie chciałem, jeśli uważacie, że to jest, że niby tak stuprocentowo to kopiuję, nie. Ja sobie pomyślałem, że zrobię coś na moim sposobie, czyli jak mamy enchant, to na tym enchancie to zrobimy. Specjalnym enchancie, plus jeden ostrość i tak dalej. No i to na tym będzie polegało. No i tak, do tego potrzebuję tytanowego miecza. No i ogólnie pokażę wam w sumie crafting, postawimy go nawet tutaj. No bo nie, dopóki nikogo nie ma, no to wiecie.
Ym, wpiszemy sobie losowy, albo czekaj, miecz. No tego nie ma niestety, bo niestety tego nie widać tutaj. Ale ja to postaram się wam, no pokażę wam, jak to się kraftuje ogólnie. Dobra, mam wszystkie, czyli tak, odłamki ulepszenia dwa są po to właśnie potrzebne. Ustawiamy tytan, tytan, odłamek tytanu, odłamek tytanu, no i najlepszy mieczyk. Choć powinienem jedną rzecz zmienić, więc dajcie mi chwilę. Okej, zmieniłem na pewną rzecz, ponieważ w recepturze zapomniałem dać pewnego itemu, który po-, był tu bardzo ważny i chciałem go na początku, czyli zamiana tak na plus jeden ostrość. O co tu chodzi? Możemy wydropić tutaj miecz od minus dwa ostrości do plus siedem. Czyli możecie mieć aż taki mieczek, który będzie dobry na kilka update'ów. Ponieważ klikamy, no i nie wiem, jaki miecz dostałem. Plus sześć, czyli prawie najlepszy mieczyk. Porównując, zwykły miecz daje dwadzieścia dwa kropka pięć. Ten powoduje, że jest tytanowy, netherite'owy, bije więcej, plus ma o dwie ostrości więcej i pięć zniszczalności. To już daje o wiele większy poziom wszystkiego. Naprawdę to już jest daje, no, to jest po prostu mega mocne. Więc tak, to od razu jest lepszy mieczyk, więc przy kolejnym update'cie macie o wiele lepszy, znaczy, może nie o wiele lepszy, ale jest podobny na tych nowych mieczach. No i tak, jak wydropicie plus siedem, to macie na jeden, dwa, nie wiadomo ile update'ów, ym, lepszy mieczyk. Dlatego to jest naprawdę według mnie bardzo fajna rzecz. Nie jest to jak ze zmiankami, bo nie chciałem na zmianki i tak dalej, ale chciałem zrobić to w, we własnym stylu i, i takie wiecie, ciekawiej. Czy jesteś w tym update'cie? To jest na pewno giga duży update, ja nie wiem, czy nie największy. Ponieważ mamy nowe narzędzie, nowy miecz, w ogóle tytanowy miecz, dwa nowe sety, oczywiście kilofy, miecze, wiadomo, o co chodzi. Tytanowe właśnie jakieś coś w stylu zmiankami. No ogólnie naprawdę duży update właśnie jest to łączenie skilli i tak dalej. No, no przeniesienie pewnej rzeczy, czyli A F K na tytanową strefę, zwiększenie cen i tak dalej, nowa wymiana. Chyba to wszystko, co chciałem wam pokazać na tym update'cie, ale jeszcze się upewnię. Dobra, chcesz nagrodę za w ogóle wszystkie fajne rzeczy, bo jeszcze właśnie trochę rzeczy jest, jak patrzyłem, no że ogólnie mogłem wam nie powiedzieć kilku rzeczy, ale taka można powiedzieć nagroda. Tak, odebrałem ten kod, ale chcę wam pokazać, bo nie wiedziałem, czy działa. Kod update, każdy może otrzymać rzadki kluczyk. Tamten sobie usunąłem jak coś, żeby nie było. Więc rzadki kluczyk może powędrować do was, wystarczy wpisać kod update. Tyle. Ym, no i teraz patrząc, czy jest coś jeszcze, ponieważ tak, mamy skill skoku, właśnie o tym zapomniałem powiedzieć. Kody. Ym, tak, strefa wodna na naszej super i bez elytr, bo na tytanowej też nie można nosić elytr. No, nowe narzędzie, jak mówiłem już wcześniej. No i chyba to wszystko mniej więcej chciałem powiedzieć. Moja rozpiska wygląda całkiem ciekawie, wam powiem. Uff, lepsze kity też tam. Delikatnie lepsze skrzynki, ale to nie wiem, czy nie będę zmieniał jeszcze.
No, plus jedna rzecz taka dla tych, którzy mają w sumie, można powiedzieć, dwa pięćdziesiąt. Ponieważ na naszym item shopie za dwa pięćdziesiąt wchodzi jeden itemek jak coś. Na item shop możemy wydawać tylko i wyłącznie rzeczy na właśnie, no, z item shopu możemy wydawać tylko na serwery, na ulepszenie, na przedłużenie, ponieważ tak to jest zrobione, taką metodę płatności mamy i tak dalej. Więc no, mamy ekskluzywne boksy. Mamy do zdropnięcia totem odporności, em, miecz wzmocnienia oraz skill latania, który jest naprawdę dobry. Ym, według mnie. Odporności daje każdy efekt odporności, jaki istnieje tak naprawdę. Miecz wzmocnienia, jak kogoś walniemy, no to zostaje, no ogólnie to jest taki, że w sojusznika no, możecie boostować. Dostaje on efekt chyba speeda, yy, szybszego, szybszego kopania i regenki, jeśli dobrze pamiętam, więc naprawdę myślę, że fajny tomek. Na to jest pięćdziesiąt procent, na to jest czterdzieści procent, a na to jest tylko dziesięć procent. Skill latania daje nam możliwość flania, flya na, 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 na te trzy sekundy. Ale muszę coś sprawdzić. Dobra, otworzymy sobie takie trzy boksy. A, musimy potwierdzić, zapomniałem o tym. Miecz wzmocnienia, czyli taki średni drop, kolejny i skill latania, więc naprawdę gigafart. Teraz musimy poczekać niestety. Ale propos mówienia, że będą jakieś inne rzeczy, no to tak. Mój drugi kanał prawdopodobnie zostanie zmieniony nazwę i w ogóle będzie trochę zmieniony. Czyli będzie to kanał MagicTale. Tak, bo na tym kanale też będę wrzucał filmy z MagicTale'a, ale też zapraszam was. Tam będzie e, w opisie link do tego kanału. Znaczy nie link, ale przejście jakby na YouTube'a. No i co jeszcze? Chciałem coś jeszcze powiedzieć, jeśli dobrze pamiętam. Ale nie jestem pewien, czy chciałem coś powiedzieć. Na pewno właśnie z tym item shopem są różne zmiany i tak dalej. No i jeśli będziecie chcieli nam pomóc, po nie... O, już wiem, co chciałem. Ponieważ będzie nowy tryb. Tak, jakby zaczęliśmy tego boksa. Kiedy to było? Ehm, trzydziestego pierwszego maja. Czyli mniej więcej, no ponad miesiąc tutaj jest jakby ten serwer. No więc git, ja się naprawdę cieszę. Fajnie jest tu. Dużo, no dużo osób było, ale teraz trochę mamy kryzys serwerowy, ale tam trochę wchodzi mimo wszystko. Więc dzięki widzowie. A kolejny tryb to będzie Magic S M P. Czyli co to Magic S M P? No to tak, na pewno będzie system lifesteal, no bo bez lifesteala to raczej nie tryb. No serio, takie musi być. Będą różne customowe itemy, jak ja to po prostu uwielbiam te custom itemy, jak ostatnio mogliście zauważyć mm, po tym całym serwerze. Bo naprawdę jest ich pełno od tutaj, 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 no dobra, tutaj nie ma, ale ogólnie pełno jest tego. W każdym evencie i tak dalej, nawet w normalnej skrzynce musi to być. Dlatego takie fajne rzeczy muszą być. No, od razu na pewno powiem wam jedno. Jest magiczny set, trochę lepszy, na niego da się nakładać enchanty, nether od razu wyłączony. Data kiedy będzie nie wiadomo, bo robimy.
Mm, ale myślę, że całkiem, całkiem niedługo może się udać. Rangi będą takie same jak coś. Kity, no to będą zwykłe takie survivalowe bardziej kity, no bo tak będzie. Postaramy się przebić trochę tego, znaczy ten przebić serwer jakby w jakości. Bo myślę, że nie jest źle jakościowo ten serwer, ale ja postaram się zrobić lepsze, nie? Znaczy nie tylko ja, bo kilka osób mi tam pomaga, nie? Więc postaramy się zrobić lepszy, mimo wszystko, że ten nie jest zły. Mamy jakieś tam nowe mechaniki i tak dalej. Tam też będzie raczej dużo takich rzeczy. Będą już fajne kryształy jakieś wymyślam, odłamki. Będzie drop z graczy. Tutaj takiego, takowego jeszcze nie ma. Choć myślę, że to kwestia czasu. I będzie zrobione. Więc będą jakieś inne rzeczy. Więc naprawdę fajnie. Czy jest coś jeszcze? To chciałem wam powiedzieć, chyba nie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Choć musimy jeszcze chwilę poczekać. Wiem, miało być zakończenie, jak mówiłem, że właśnie będzie <laughs> do zobaczenia w kolejnych odcinkach, ale musimy chwilę poczekać. Więc y, zapraszam właśnie na serwer oczywiście, do subskrypcji tego kanału, no bo jednak chciałem trochę tam wbić tych subów tak z pięćset, jakby się dało radę w ogóle. Choć obecnie to są problemy raczej z tym. Mm, do końca roku, no bo do końca wakacji raczej nie będę wiem, co będę musiał robić, ponieważ rzuciłem jednego shorta raz z telepatii. No i to będę robił, bo naprawdę to jest fajne. No i wam się podoba. Więc to będę robił. Ym, czy coś jeszcze? Na pewno postaram się jak coś widzowie częściej filmy robić, bo obecnie wiem, że jest delikatny problem. Ale no, damy radę. Teraz powinno może działać? Nie. Ale chcę sprawdzić i zobaczyć. Okej, lecimy, lecimy! No i już nie lecimy. Naprawdę giga fajny jest ten skill. Jak chcecie, no to możecie kupić. Musicie być na serwerze od razu, jeśli. Od razu mówię, jeśli chcecie coś kupić, żeby nie było problemu do nas. Ale jak coś, to i tak damy. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach na tym serwerze, na moim drugim kanale. No i pa.